To być może się nawet zaangażuje w tą piłkę nożną. Ale na razie póki co Gorzów i okolice bawi żużel. I przyznanie czterystu dwudziestu tysięcy w stosunku do innych jest po prostu śmieszne. Mam nadzieję, że ci, co podejmują decyzję, odrzucą elementy złośliwości, wróci normalny ton współpracy i będzie normalnie. Na razie traktuję to niepoważnie.
Na ile to skomplikuje sytuację finansową klubu? Bo liczyliście na więcej.
Zapew- zapewniam Państwa, zapewniam Państwa, że ta decyzja, ja, ją, ja w nią nie wierzę, skomplikuje poważnie i w ten czas musimy się spotkać w poważnym gronie. I ja zadam pytanie podstawowe. Czy w Gorzowie Wielkopolskim na najwyższym poziomie jest potrzebny żużel? Bo być może jest ping-pong potrzebny. Na to musimy sobie odpowiedzieć. Tak? W Polsce jest za biednie, żeby kluby same się utrzymały. To nie jest prywatny klub Władysława Komarnickiego. Niektórym się pojęcia w głowach pomyliły i was proszę, nie podtrzymujcie ich w tym i nie utwierdzajcie ich w takim myśleniu, bo to jest chore. Bo jeżeli, gdybym ja byłbym radnym, to bym się zastanowił, czego Gorzów oczekuje. Jeżeli Gorzów oczekuje na przykład ulubionej pańskiej francuskiej gry, to ja bym robił wszystko, żeby tą grę sfinansować.
Panie prezesie, jaki będzie budżet Stali w tym sezonie? Bo ja słyszałem w radio wypowiedzi takie, że to tam dziewięć milionów złotych ma być. Także te czterysta dwadzieścia tysięcy to patrząc na dziewięć milionów to jest...
Wie pan, gdybyśmy wierzyli to, co ludzie idą do radia i mówią, i głupota ścinała głowy ludzkie, to oświadczam panu, że bez głów byłoby bardzo dużo i to niby znaczących ludzi w tym mieście.
Dlatego pytam.
Panie prezesie, bo ja chciałbym jednak konkretnie dopytać, bo z tego co zrozumiałem, wnioskowaliście pół miliona na szkolenie młodzieży i siedemset tysięcy dotacji dla klubu ze sportu zawodowego.
Proszę pana, proszę pana.
To jest milion dwieście, tak? Pozwoli pan, że skończę. Czyli właściwie brakuje osiemset tysięcy. O tyle mniej radni zdecydowali się pomóc.
Nie, proszę pana, brakuje więcej. Założenie budżetu było od samego początku. Nie ukrywałem tego, tak? Jeżeli jest kryzys, były różne szacunki, tak? Procentowe. I mówiło się o tym, ile mniej więcej może być pieniędzy. Ja chcę Państwu powiedzieć, że my żeśmy przewidzieli, że co najmniej pół miliona do siedemset tysięcy musimy zejść mniej, jak było w ubiegłym roku. I ja to rozumiem.
Jeżeli chodzi o dotacje.
Oczywiście, ja to rozumiem. Natomiast wiecie Państwo, Ja siedzę w biznesie przeszło dwadzieścia lat. Jest coś takiego, co się nazywa pewną klasą. Budżet to nie jest coś wirtualnego. Siada zespół ludzi na czele ze mną i podpisuje określone umowy. Ja przewidując te problemy, jakie są, bo nie jest to dla mnie nowum. Człowiek myślący, który potrafi wyprzedzać pewne rzeczy, potrafi te rzeczy wyczuć. Ja wyczułem, że będzie źle, jeżeli chodzi o kasę miejską. W związku z tym miałem uzgodnione, kiedy podpisywałem z zawodnikami umowę, miałem uzgodnione, że robimy siedemset tysięcy mniej. Ja to rozumiałem. Natomiast nijak się ma ta propozycja, która w sposób żartobliwy została zatwierdzona.
To ile powinniście dostać?
Półtora miliona złotych.
Panie prezesie, to jaki, ale jaki jest ten budżet wasz planowany? No to można powiedzieć chyba. No.
Chyba się nie mylę, Maciek, siedem i pół miliona, tak?
Do ośmiu osiem
Czyli koło miliona wam brakuje w tej chwili z tej dotacji miejskiej, tak? Szacunkowo. Będzie się pan spotykał?
Milion sto tysięcy brakuje.
Milion sto tysięcy, no, milion osiemdziesiąt, żeby być precyzyjnym. E, będziecie się spotykać z radnym, chce, z radnymi, chce pan z nimi rozmawiać, to najwyżej się zaprosicie i na jakieś rozmowy spotkamy.
Proszę pana, gdybym ja się miał spotykać z radnymi, to mnie by zabrakło czasu na wszystko. Ja uważam osobiście, że to prezydent ma się spotykać z radnymi, a nie ja. Ja nie jestem od spotkania z radnymi. Ja nie zrobię demonstracji i nie pójdę pod ratusz. Nie będę biegał z radnymi i ich prosił, bo to nie jest prywatny człowiek Władysława Komarnickiego. To jest też człowiek, który w budżecie ma pensję. Ja apeluję do rozsądku, bo jeżeli ci sami radni albo większość ich, przecież wy jesteście świadkami, wyście o tym pisali. I oni powiedzieli tak, chcemy mieć żużel na wysokim poziomie, tak, chcemy, żeby był budowany na wysokim poziomie stadion. To co wy myślicie, że to są fanaberie Władysława Komarnickiego? Was proszę trochę wstrzemięźliwie też pióro, bo różne głupoty mówią ludzie. Czy wy musicie jako dziennikarze powtarzać głupoty? Przecież ja tego nie uchwaliłem, że ten stadion jest budowany. Tak? Z nudów tego nie zrobiłem. Mam wiele innych zajęć. Natomiast trzeba się na coś w życiu zdecydować. Jeżeli Gorzów Wielkopolski nie stać jest na wysokim poziomie, żeby był żużel, nie wiem, koszykówka, no to może warto się zastanowić, Rada się powinna spotkać i powiedzieć, my będziemy od dzisiaj tylko finansować rekreację. To jest odpowiedź.
Brak odpowiedzi jest największą klęską w biznesie, gdziekolwiek człowiek się znachodzi. I nie można na pół gwizdka wszystko robić. Ja powtarzam, w Gorzowie, w Stali Gorzów jeździ Messi, używając żargonu piłkarskiego, bo to ostatnio moda jest taka w Gorzowie, jeździ Messi
I następcy Messiego.
i są następcy, jak mówi trener. Na coś się musimy zdecydować. Ja apeluję do rozsądku. Ja nie mam takiej luksusowej sytuacji jak moi przyjaciele z południa, gdzie prezydent oznajmił poprzez media. Dwa miliony mam dla klubu. To jest odpowiedź. To jest rozmowa. W pańskiej telewizji powiedział w rozmowie dnia.
No przecież nie na linii, no nie rzucajmy to.
A pan słyszał pan, co powiedział w rozmowie dnia?
Znaczy ja to nie
Mam dwa miliony dla klubu.
Przedwczoraj na rozmowie.
Dalej tyle. Panie prezesie, a jakie wpływy z biletów, z tych imprez naj, największej rangi światowej, które u nas będą, stanowią procent w tym budżecie?
Proszę pana, zawsze zakładaliśmy, jeżeli się nie mylę, skoryguj mi Maciek, dwadzieścia pięć procent.
A teraz mam większy stadion, no, o trochę.
Na razie chcemy zrobić, wie pan co chcemy zrobić, żeby ten duży stadion zapełnić. Mamy harmonogram i od Szczecina poprzez Słubice, być może Frankfurt, będziemy prowadzić tak zwaną akcję promocyjną. Chcesz zobaczyć zawody na najwyższym poziomie, przyjdź do Gorzowa. Bo my żeśmy wcześniej wszyscy, radni, bezradni, prezydent, wszyscy żeśmy podjęli jedną decyzję, że w Gorzowie ma być coś na wysokim poziomie. I ja się nie ukrywam, jako stary człowiek zaangażowałem bardzo mocno w to. Natomiast najbardziej mi boli, bolą mi takie prymitywne dywagacje. No na coś się zdecydowaliśmy.
Panie prezesie, a kto jest największym sponsorem teraz żużla w Gorzowie? Bo kiedyś zawsze było, wszystkie kluby mówią, że miasto. No u was wiadomo nie, jak słyszeliśmy, bo tutaj też mówią o pieniądzach, to
Jeżeli będzie czterysta dwadzieścia tysięcy, to już nie mogę powiedzieć, że miasto. Największym sponsorem są kibice.
Czyli miasto. Zamykając, yy, liczycie, że te pieniądze po prostu do, będą dodane, tak? Te, te brakujące milion osiemdziesiąt tysięcy, że je jeszcze otrzymacie.
A jak pan sobie wyobraża, że ja teraz pójdę do zawodników i powiem, panowie, e, przepraszam was bardzo, ja się, ja się nie pomyliłem, ale pomylili się ci, którzy yy, prawda, też o czymś decydują w tym mieście. Przecież jeszcze raz powtarzam, budżet ma to do siebie, że to jest coś, czego nie wolno ani zwiększać, ani zmniejszać.
Bo jeżeli bym zwiększał, to wiadomo, żebym rozdawał pieniądze. My staramy się w sposób bardzo oszczędny, jak tylko jest możliwe. Ja chyba w tym gronie nie muszę przypomnieć, że jedenasty rok pracuję non-profit. I szereg osób, których zaprosiłem, bo moja przewaga psychiczna nad tymi wszystkimi innymi klubami jest taka, że ja żyję dla tego klubu z całą moją grupą, a szereg osób żyje z klubów. Klubów! I taka różnica. I dlatego my nie, ja nie pójdę pod ratusz, nie będę robił żadnej demonstracji, bo uważam, że ten czas robienia demonstracji minął, tylko rozum ma decydować i logika.
Panie prezesie, załóżmy czarny scenariusz. Nie macie tego miliona z kawałkiem.
Zostanie prywatny portfel Władysława Komarnickiego i jego grupy.
To grubiej.
Drodzy Państwo, myślę, że temat jest interesujący, ale odbiegamy mocno od tematu dzisiejszej konferencji.
Można jeszcze zapytać? A, przepraszam. Chciałem tylko zapytać, czy już macie podpisaną umowę ze sponsorem
Czy drużyna będzie, czy będzie Kerium, Stal, czy też może nie wiem.
Sponsorem do nazwy. Jest umowa już?
Nie ukrywam, że wszyscy się borykamy z trudnościami finansowymi. Taka jest prawda i te rozmowy są prowadzone, one są nieustające. Żeby dzisiaj znaleźć sponsora, to oświadczam Państwu, sami widzicie, że inne dyscypliny, dlaczego tak jest tragicznie. No bo ja jak Boga kocham, mówię tu jak siedzę poważnie, że trzeba podejmować racjonalne decyzje, bo Gorzów Wielkopolski jest nie stać na tyle dyscyplin sportowych. Ja tu nie odkrywam Ameryki. I gdyby nie zewnętrzna pomoc w naszym przypadku, to ja od razu mówię, że nie stać Gorzów jest na takim poziomie, żeby był żużel. Nie popełniłem żadnego błędu, jeżeli chodzi o kontraktację zawodników. Dlatego, że skoro zdecydowaliśmy się, że ta dyscyplina na razie bawi gorzowian, kumuluje najwięcej, to powinna być wiodąca pod każdym względem. A, taki, a jak jest, to sami widzicie.
No tak, panie prezesie, ale nie możemy trenera Czesława Czerwińskiego w tym momencie podpisać e, trener Kerium Stali Gorzów, tak? Rozumiem.
Będziecie pierwsi, których poinformuję. Rozmowy, które są prowadzone, są bardzo interesujące, jeżeli chodzi o Kerium. Musieliśmy podjąć decyzję, dlatego że wszystkie gadżety z logiem są już drukowane, to znaczy, że rozmowy daleko są zaawansowane.
Ja myślę, że w ten sposób.
I jeszcze jedno na, na zakończenie, żebyśmy zakończyli tą sprawę.
Dotyczy to, to, co chcę powiedzieć, na całym świecie. W każdej dyscyplinie, czy to w światku kultury, czy w dyscyplinie sportowej. Takie dywagacje pod tytułem, czy tu ktoś czasem nie jest za mocno związany z kimś i tak dalej. No wiecie, nieraz mam takie wrażenie, że jak czytam i słucham, że jak Boga kocha, cofnęliśmy się o kilkadziesiąt lat. Jest mi po prostu najzwyklej wstyd, jak czytam takie rzeczy. I gratuluję tym dziennikarzom, którzy takie beble piszą.
Drodzy Państwo, dziękujemy w takim razie już trenerowi Czesławowi Czerwińskiemu za tę część sportową. Jeżeli nie ma więcej pytań.
Ja mogę dopowiedzieć jeszcze jednej, o jednej, o jednej sekwencji, która się łączy z tym, co pan prezes Władysław powiedział. Prawda jest taka, przygotowanie sprzętową. Praktycznie cały sprzęt, który był w zamówieniu klubu, jak też zawodników, którzy są na kontraktach zawodowych, przygotowany już. Wszystkie zamówienia spłynęły do nas na koniec stycznia i na dzień dzisiejszy sprzęt ten, który, nad którym pracował pan Henryk Romański, nasz mechanik klubowy, jest przygotowany. Ale ten sprzęt też w sensie zakupu nowych silników został ograniczony, ograniczony o pięćdziesiąt procent. Nowe silniki otrzymują Bartosz Zmarzlik, Paweł Zmarzlik i Łukasz Cyran. To to są też potężne oszczędności. Reszta młodzieży, jakby nie było, drużyny młodzieży gorzowskiej, która zdobyła wszystko w rozgrywkach młodzieżowych, jedzie tylko na wyremontowanych silnikach z składami nowymi, a nie na nowych silnikach. A jaka jest rewolucja w kontekście nowych silników, to zapraszam do warsztatu, zobaczycie nowy wypust silników G M-a z tym, co, co było.
No tak, no to tłumiki.
Nie tłumiki, tłumiki to jest odrębna, odręb, odrębna sprawa.
No tak. Tłumiki macie kupione?
Na tłumikach nowych spróbowali, spróbowali, spróbowali Leszczynianie jeździć na bardzo przy, na przyczepnym torze w Goryczach i trzech zawodników wy, wypruło, dwóch Mosielów i Michalski wypruło trzy segmenty bandy. I, tak, i taka jest sekwencja i też kto śledzi, to zastanówcie się panowie nad tym, do czego, do czego zmierzamy. To nie są moje...
Nie, no ja trenerze pytam, bo na Sportowych Faktach napisali tam, że no, nowa homologacja wchodzi. Nie wiem, czy to przez tą nową homologację nie będą przepychane.
Homologacja ma co innego z konstrukcją nowego tłumika.
Ja, ja rozumiem, ja wiem, o co chodzi z homologacją, ale może tak.
Druga rzecz, panowie, kolejna. Żaden z naszych zawodników nie, nie wyjeżdżał na jakieś saksy zagraniczne, na zgrupowania nie wyjechaliśmy. Trenowaliśmy w tych warunkach, mając na uwadze te uzgodnienia, jakie miałem z prezesem, zarządem, że trzeba zacisnąć pasa i trenowaliśmy to, co powiedziałem na początku. Bardzo mocno, zdecydowanie o dwadzieścia pięć procent mocniej niż w sensie objętości i jakości treningu, niż to było w zeszłym sezonie. Na obiektach, na obiektach samorządowych miasta Gorzowa. I też za te obiekty klub również płaci.
Ja chciałbym jeszcze dodać jedną rzecz, że my będziemy jeździć z drużyną, jest taki harmonogram uzgodniony, będziemy jeździć z drużyną od Drezdenka poczynając poprzez Dobiegniew, będziemy w Witnicy, będziemy w Słubicach, będziemy w Kostrzyniu, będziemy w Sulęcinie, będziemy w Międzyrzeczu, będziemy w Szczecinie. Będę zachęcał Szczecinian, dlatego że dużo przyjeżdża przy otwarciu S trzy. Myślę, że to pozwoli nam, jakby to powiedzieć, uruchomić taki pomost pomiędzy Gorzowem, jeżeli chodzi o ten sport, a Szczecinem. I jeszcze jest jedna rzecz, chciałbym prosić Państwa, żebyście byli uprzejmi poinformować. My w niedalekiej przyszłości poinformujemy wspólnie z miastem, kiedy będzie otwarcie stadionu. Są różne propozycje, one się jeszcze ścierają, niemniej jednak na pewno będą to pierwsze dni kwietnia i chcemy zaprosić wszystkich mieszkańców na to otwarcie i prawdopodobnie zdecydujemy się, żeby to otwarcie było, można powiedzieć, za darmo.